Cześć, to Kuba S. Kropka. Witam was znowu na moim kanale. W tym odcinku pokażę wam vloga z So Sweet Camp. Jeszcze jest siódma trzydzieści pięć, ja dopiero jadę.
pięćset metrów. Na rondzie drugi zjazd.
Tak właśnie wygląda mieszkanie z Nikolasem.
Ej, musimy iść po śmietnik.
Cześć! <laughs> Ja nagrywam. Dobrze, cześć, witam was w pierwszym dniu, a raczej w końcówce pierwszego dnia. Właśnie jesteśmy po oficjalnym rozpoczęciu obozu. Dostaliśmy od Dominika taki tutaj woreczek. Zaraz wam pokażę, co jest w środku, ale zanim to, to pokażę wam jeszcze filmik z Dominikiem. Dobrze, a więc wysy wysyłamy coś tam. Otwieramy ten. Jest już po ciszy no nocnej. Pani powiedziała, żebyśmy zamknęli, <laughs> żebyśmy zamknęli, żebyśmy zgasili światła. Zostawić, bo oni nie usuną z obozu. Otwieramy. Możesz to tak trochę przytrzymać? Tutaj jeszcze mamy czapeczkę, ponieważ jedna osoba z obozu, Oliwka, pozdrawiam, miała dzisiaj urodziny. Mamy tutaj opaski obozowe. A proszę nie, proszę nie twarzy.
Dobra, jeszcze raz.
Okej. Mam tą z poprzedniego roku opaskę obozową i teraz tą z nowego roku. Ten filmik, który przed, przed chwilą widzieliście, to właśnie da, dawał nam pan Dominik. I nikt, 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 aha. <laughs> Y, Mamy taki bidonek y, z logiem kampu. Mamy taką przypinkę też, też z logiem kampu oczywiście. Sorry, ale moje łóżko strasznie trzeszczy. I mamy taki tutaj na telefon. Ja to spróbuję później założyć, ale to już może jutro, ponieważ jest już po, jest już po ciszy nocnej. I widzimy się jutro. Pa, pa!
Candy Bankroll i nie można się bać.
W ramach buntu aż do skutku będę popylał w piżamie.
To jest mój synek.
A to moja mama.
Wow. Ja.
Mama.
To jest Kamila, przyjaciółka rodziny.
Tak.
A tam jest Wiktoria, moja córka. Tam jest mój mąż. Mój mąż. A to jest mój mąż.
Pokaż Natsu.
To już Natsu. To jest ta. A to moja... Kim ty jesteś? Szwagierką. Nie. Ja jestem teściową dla ciebie.
Nie chcę żyć jak cień. Nie wybrałeś mnie, żegnaj więc. Nie, nie, nie wybrałeś mnie.
Dobra, uwaga, jak jest cała zapełniona, to zdejmujemy. No już! Słuchajcie, jak ktoś ma zapełnione, to sobie zdejmijcie i sobie zapamiętajcie, co inni dostrzegają w was mega miłego.
Ej, mam zapełnione?
A co się tutaj dzieje? Jesteśmy właśnie na balkonie z Nikolasem. Oj kurde, to jest trochę ry- ryzykowne, tak, robienie.
Cześć.
Oraz z...
Hi guys!
Oczywiście wszystkie osoby, które wy wy wystąpiły, będą, będzie do nich link w opisie do, do Instagrama. O ile te osoby mi, mi, mi to prześlą. I siedzimy sobie na balkonie, ponieważ nie możemy teraz wychodzić z pokoju, niestety.
Mamy taki challenge.
Hi guys, my przejęliśmy na chwilę vloga Kuby, także troszeczkę może opowiem o So Sweet Campie?
Zaskoczenie mnie wzięłaś, no.
No co, jest fajnie, to na pewno mamy waty. Kupiliśmy około tysiąca wat, wszyscy obozowicze jest nas sto osiemnaście, także sporo. <laughs> Ogólnie mają dużo pieniędzy z nas.
Kupiliśmy też bluzy obozowe i nie tylko.
<laughs> Tak, kolekcja obozowa jest świetna.
Dzisiaj na przykład mieliśmy zajęcia chemiczne, na których był sam Paweł i robił z nami wulkany.
A teraz zaraz będziemy mieć y, kolejne zajęcia, tym razem stworzenia własnych perfum. Troszeczkę dowiemy się o tym, jak tworzymy perfumy, już mieliśmy wykład. Teraz będzie z Dominikiem, teraz będziemy robić własne malutkie perfumki.
Z Dominikiem.
Tak. Były y, różne gry i zabawy.
No.
Było, były podchody.
I jeszcze będzie dzisiaj lip sync battle.
Tak, był survival. E, był Mam Talent.
Były podchody.
Mówiłam podchody.
Nie słucham mnie.
<laughs> Spoko. Ogółem chciałyśmy bardzo zaprosić na So Sweet Camp.
Tak, jest świetnie, zapraszamy.
Tak, Dominik jest taki, jak jest na YouTubie, także to nie macie się o co martwić. Tak samo zresztą Paweł.
No.
No, ogólnie są sympatyczni. Yy, tak.
To jest mój przeprost.
<laughs>
No.
No, także jeśli będzie Kuba, no to też yy, nie jest to zła osoba, jest to bardzo miły człowiek, także no. Z nim też nie, nie musicie się bać robić zdjęć, jakby nawet było jako Wozowicz, no bo przecież Kuba na, to na Kuby na vloga leci.
Kuba? A.
<laughs> No, także pozdrawiamy!
Czyli jesteś gotowa. Trzy, dwa, jeden, lejesz.
Mam czapkę, więc nic nie poczułam.
Na tym, na balkonie.
Dobra, trzy, dwa, jeden. Dobra, wychodź, wychodź. Ja też jestem cała oblana, więc jakby...
Ja nie chcę!
Lepiej wychodźcie na balkon, bo potem będzie na was, że macie mokrą ścianę.
Ja nie chcę. Ja nie chcę. Od razu się informuję.
No to komar. Ale to poczekaj.
To zamknij sobie oczka, okej?
Trzy, dwa, jeden.
Dobra, hej, minęło już sporo czasu od obozu i ja się z wami nie kontaktowałem, ale chcę wam powiedzieć, że ten vlog może się wydawać trochę, trochę taki chaotyczny, ale chciałem wam tak, tak na, naprawdę pokazać pozytywną energię na obozach, ponieważ mimo wszystko i tak, i tak jest bardzo fajnie na obozach. Polecam wam oczywiście najbardziej So Sweet Camp, Camp, no bo tylko na nim byłem, ale na pewno na innych obozach jest też świetna energia. Także mimo to, że, że nagle było, nie wiem, pokaz mody pokazany, w sensie wykład, nagle były już perfumy, także troszeczkę tutaj tak może być tak trochę chaotycznie, ale no po prostu chcę też, żebyście zobaczyli, że na obozie cały czas coś robimy. Nie, że siedzimy cały czas na telefonach w pokoju, tylko cały czas mamy jakieś super za- zajęcia.
Hejka, my się widzimy już po raz kolejny. To ja znowu jestem u, na vlogu u Kuby, także mam nadzieję, że troszeczkę Wam poopowiadam, ale to za chwilę, jak dowiem się od Kuby, co i jak. Hejka, to ja, Kamila. Mogliście mnie już widzieć na vlogu u Kuby z obozu, podczas trwania obozu i teraz. I opowiem Wam trochę o podchodach. To była jedna z czynności, jedna z rzeczy, jakie robiliśmy na obozie i podczas jego trwania. Co było mega super, to że my nie wiedzieliśmy, co nas czeka. Było ciemno, wychodziliśmy ciemno całą grupą, mieliśmy mapę i były zadania. Każde zadanie było inne. Mieliśmy na przykład nagrać TikToka do jakiejś słodkiej piosenki, trzeba było ułożyć yy, no jakąś tam rzeźbę czy coś. No naprawdę niesamowite te były zadania i bardzo przemyślane. Dodatkowo gdzieś tam w woreczkach były cukierki i trzeba było dojść do miejsca, gdzie był Dominik, który jak był jakby w fabryce. To był nasz ośrodek, ale nazwany fabryką słodyczy.
I na tym polegało całe zadanie, żeby po prostu z powrotem trafić do ośrodka, ale też trochę, żeby nas pos- Kolejną atrakcją na So Sweet Campie było tworzenie mini wersji zapachowych perfum, yy, które tworzyliśmy z olejków eterycznych. To są takie tycie buteleczki, jak widzicie. I mieliśmy do połowy, no mi się korek oberwał, ale to tam mało ważne. No ja mam zapach bardziej miętowy. Każdy uczestnik robił pod siebie nutę zapachową, którą tworzył z połączenia różnych olejków eterycznych. Także no naprawdę, no czy to nie wygląda uroczo? No mega. I mogliśmy to sobie zawiesić na szyję, no ja nie chcę. <laughs> Jednak wolę tak. Także mega fajny pomysł ogółem, bo Dominik tworzy perfumy, tworzy żele pod prysznic, mgiełki, kule do kąpieli, pomadki. To wszystko tak naprawdę tworzy z firmą Bies i też stąd wiedział tyle o perfumach yy, i o tym, co mógł nam powiedzieć, bo mieliśmy najpierw spotkanie, było całe omówienie perfum, jak to tworzyć i tak dalej i dopiero później tworzyliśmy swoje kompozycje. Tak siedzę i myślę, co wam to jeszcze opowiedzieć o So Sweet Campie. I sobie przypomniałam o Sweet Survivalu. Sweet Survival. Yy, każdy z wychowawców i dwa, dwie osoby z My Music Records miały swoje pola i było dziewięć grup, siedem grup wychowawczych, więc siedmiu wychowawców plus dwie osoby z My Music, a dziesiątym polem był Dominik. Uwaga! Były różne atrakcje u wychowawców i osób z My Music. Trzeba było na przykład skakać pomiędzy linią słodkie-słone na zmianę. Było do zgadnięcia, co to jest, czy to jest słodkie, czy słone. Na przykład miałeś krówkę na kartce i trzeba było powiedzieć, czy to jest słodycz, czy coś słonego. I było coś, żeby przebiec, żeby przejść, przeskakać slalomem na takiej piłce gumowej. Było skakanka, było, żeby trafić piłeczką dwa razy do kubka, odbijając oczywiście. No a na końcu był Dominik, który zadawał ci pytanie i jak odpowiedziałeś źle, dostawałeś bitą śmietaną w twarz. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, kochani, na naszym So Sweet Campie. Oczywiście pokaz mody i wykład o pokazie mody z emerytowanym modelem Pawłem Zmitrowiczem. No, było super, nawet na wykładzie. Dowiedzieliśmy się, jak mamy chodzić po wybiegu, czyli że stawiamy nogę przed nogą. Albo o tym, że powinniśmy być bardzo wyprostowani i delikatnie głowa uniesiona. Żeby nie było tak prosto, pokaz mody nie był zwykłym pokazem mody. Mieliśmy, każdy miał jakąś kategorię. My mieliśmy festiwal, więc mieliśmy się ubrać festiwalowo, ale mieliśmy utrudnienie, musieliśmy iść tyłem. Było yy, przyjaciółki ciotki Helki, czy przyjęciu ciotki Helki, jakoś tak. To było kolejne zadanie, które dostała grupa. A mieli iść tańcząc, było, że mieli przejść z kubeczkami na głowach.
Każdy miał coś, każdy miał jakieś utrudnienie. To było w tym fajne i naprawdę, no mega. Ostatnia, kochani, rzecz ode mnie. Odnośnie Lip Sync Battle. Ten challenge, ta wojna na y, te piosenki polega na tym, że my wybieramy grupą piosenkę i albo odwzorowujemy do niej teledysk, albo układamy układ taneczny. I oczywiście ruszamy ustami do muzyki, do tekstu piosenki. Nie zawsze to jest takie proste, ale wykonalne. Ogółem mega fajna sprawa, jeśli chodzi o takie rozgrywki między grupami, bo można zobaczyć, co ktoś wymyślił i naprawdę były super piosenki. My też pożyczamy od siebie stylizację, jak mamy bluzę na przykład obozowe, to jak ktoś nie ma, a potrzebna tej grupie na przykład bluza, bo nie ma, a potrzebują, to idą do innej grupy i ej, pożyczcie bluzę na ten występ. Nie ma najmniejszego problemu z tym, nikt, każdy pożycza, nikt nie ma pretensji.
E, no to co? Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oczywiście z czym? Z dzwoneczkiem. I wbijcie do osób, które były w tym vlogu. Oczywiście ich, <laughs> ich nazwy na Instagramie są w opisie. Także mo- możecie do nich zajrzeć. E, troszeczkę ten vlog jest późno, ale troszeczkę mi spraw wypadło. Nawet teraz tego vloga nagrywam na polu, nie nagrywam go w domu, ponieważ jest już teraz ostatnia część remontu, czyli e, dodanie drzwi do wszystkich pokoi, także już na szczęście koniec. E, no to co? Dziękuję wam bardzo za, za oglądanie. Pa!